Witam. Plotki na mój temat dostępne w internecie to prawda. Wyprowadziłem się do Londynu. Tutaj mieszkam i pracuję. Będzie już prawie półtora roku. Dlatego też wstrzymałem moje publikacje na blogu, zarówno sławek stawarczyk kropka com kropka p l, jak i tosor kropka p l. I z tego też powodu przestałem odpowiadać na część Waszych zapytań. Co jest cudowne, one wciąż płyną, wciąż zadajecie pytania. Dzisiaj spróbuję odpowiedzieć na jedno z nich. Przy okazji zachęcam, abyście przesyłali wideo z nagraniami pytań, tak żebym mógł na nie odpowiadać w nowy, bardziej przystępny sposób. Staram się iść z czasem, z postępem, z osiągnięciami, stąd moja próba zamiany tekstu pisanego na mówiony. Nie jest to dla mnie proste, <laughs> bo znacznie lepiej czuję się zasłonięty kartką papieru i słowami. Postaram się jednak, aby był to bardziej przystępny i miły sposób na to, żebyście zapoznali się z moimi opiniami na tematy fryzjerskie. Zacznę od farb. Farby te profesjonalne często paradoksalnie są tańsze niż ich odpowiedniki w sklepach. Nie wynika to z niczego innego, tylko z tego, że są to zupełnie inne produkty przygotowane na inne potrzeby. Nawet znani producenci produkują specjalne farby do użycia w domu. One są często możliwe do użycia na mokrych włosach, albo są w formie płynów, nie past, albo jak ostatnio się pojawiły, są to pianki. Dzięki temu aplikacja jest łatwiejsza, dużo wygodniejsza i wydaje się, że te produkty są przez to bardziej praktyczne w użyciu w domu, domowym. Oczywiście ma to znaczenie, jeżeli używamy farb sami. Zupełnie inaczej jest z produktami profesjonalnymi, gdzie po połączeniu wody z oksydantu z pastą tworzy się krem. Ten krem puchnie dopiero na włosach, przez co aplikacja wymaga rzeczywiście tego, żeby się być precyzyjnym i szczegółowym. Ciężko jest to zrobić samemu i taka jest rzeczywista, taka jest prawda o, o, o tym, ale jest to również możliwe. Przewaga farb profesjonalnych jest taka, że masz tam ogromną paletę do wyboru kolorów Z tej ogromnej palety możesz wybrać sobie w, w, z gamy te, które sobie życzysz. A jak wiemy, odrost, który mamy, jeżeli farbowaliśmy wcześniej, jest zupełnie inny w odcieniu niż potem farbowane włosy, które już są wypłukane. Często więc musimy użyć dwóch, trzech mieszanek farby, żeby uzyskać jeden jednolity kolor albo taki jak jest w naturze, czyli ciemniejszy odrobinę odrostu, jaśniejszy ku końcom, tak jakby słońce i wiatr go zniszczyły. Tego nie uzyskamy z żadną farbą sklepową, dlatego że jest to prosta mieszanka zrobiona w bardzo przyzwoity sposób, ale dostosowana do zafarbowania raz i tyle. Co jest jeszcze istotne, zazwyczaj w tym komplecie w farbach sklepowych jest również woda, podłożona odpowiednia woda do zmieszania z farbą i tutaj producent no niestety nie wie, co my chcemy zrobić z włosami. Nie wie, czy mamy farbowane, nie wie, czy mamy naturalne, na jakim poziomie mamy te naturalne, czy bardzo ciemne, czy bardzo jasne. Po prostu wie, że musimy mieć skuteczny efekt z, z użycia tej farby. Dlatego też, co się dzieje? Zazwyczaj woda utleniona w tych kompletach jest dużo mocniejsza niż dla przeciętnego zestawu przeciętnej kobiety jest potrzebna. Przez to, niestety, często włosy się niszczą. Wiecie zresztą dobrze, że przy brązach zazwyczaj zdarza się tak, że zastosowanie drugie, bądź trzecie, bądź kolejne farby na farbę powoduje jej przyciemnienie do czerni. I nie ma to nic wspólnego z obiecywanym brązem albo odcieniem kasztanu. Wynika to z tego, że mocna woda dopigmentowuje intensywnie ten włos. Zupełnie inaczej jest z farbami profesjonalnymi, które działają na, w innej zasadzie. I pierwsze dziesięć minut pigmenty wnikają w głąb włosa, będąc małymi cząsteczkami, które dopiero odnajdują się wewnątrz, łączą, puchną, absorbując wodę, co powoduje, że jako małe cząsteczki pierwsze dziesięć minut nie wymagają dużego otwarcia łuski włosowej. Dzięki temu wnikają w głąb bardzo łatwo, nie uszkadzając włosa, powierzchni włosa. Wewnątrz puchną przez następne dziesięć minut, wtedy farba zmienia kolor na ten właściwy i dopiero dowiadujemy się, jaki on będzie z tego, co widzimy na zewnątrz. Dzięki temu, że puchną, znowu trudniej będzie im wydostać się na zewnątrz, trudniej będzie usunąć ten pigment. Dzięki temu jest trwalszy. Następnie po dwudziestu minutach praktycznie przestaje działać farba, przeciętna farba, i zaczyna się okres pielęgnacji. Wtedy do, zaczynają się Do użycia wchodzą woski, do użycia wchodzą substancje pielęgnacyjne, które są w farbie, które mają za zadanie domknąć łuskę, nabłyszczyć, uzupełnić zawartość włosa. Dlatego bardzo ważne jest, żeby trzymać tą farbę rzeczywiście trzydzieści czy czterdzieści minut, tak jak producent to przewidział. Oczywiście tu zaznaczyłem przeciętna farba, dlatego że zupełnie inaczej jest w wypadku superblondów, czyli tych farb bardzo jasnych oznaczonych jedenaście, dwanaście czy tysiąc. Te farby mają troszeczkę inne działanie, ponieważ bardzo rozjaśniają kolor. Skoro bardzo rozjaśniają kolor, potrzebują do tego trochę więcej czasu. Dlatego pierwsze dwadzieścia minut następuje rozjaśnianie, dopiero po dwudziestu minutach przez dziesięć minut następuje pigmentacja, delikatnym, niewielką ilością pigmentu i dopiero po trzydziestu minutach dochodzi do pielęgnacji. Nie wiem, czy tak samo jest w produktach dostępnych w drogeriach. Wiem, że część z tych farb jest progresywnych. Polega to na tym, że im dłużej trzymamy, tym bardziej pigmentują włos. Zdarza się więc, że już za pierwszym zastosowaniem jasnego brązu uzyskamy bardzo ciemny bądź czarny kolor. Tak jest z farbami. Dlatego jeżeli masz rzeczywiście do pomocy koleżankę, mamę, siostrę bądź męża, lepiej będzie, jeżeli zastosujesz farbę profesjonalną i przy pomocy kogoś pozwolisz na jej aplikację. Dzięki mojemu blogowi możesz przeczytać, jak to robić zdrowo i precyzyjnie dla swoich włosów. Dzięki moim filmom dowiesz się o tym więcej. W następnej części będzie o tym, czy użyć kosmetyków, szamponów, odżywek i pielęgnacji profesjonalnych, czy tych ze sklepu. A dzisiaj się żegnam z Wami. Zadawajcie mi pytania, które przysyłajcie na mój adres mailowy sławka mail małpa interia kropka p l. Dzięki.